Jak zapewne sami zauważyliście, w naszym kraju źle się dzieje. Z roku na rok nasza sytuacja się pogarsza. Najprostszym przykładem mogą być podatki i cena benzyny, które wzrastają w zastraszającym tempie. NFZ również pozostawia wiele do życzenia. Zobaczcie na swoim przykładzie, że zmierzamy w złym kierunku. Większość społeczeństwa żyje w ubóstwie. Rząd nie tylko bezczelnie nas okrada i nastawia przeciwko sobie, ale również, jak pokazały ostatnie dni, stara się ograniczyć również naszą wolność słowa. Tylko od nas zależy, jak potoczą się losy naszej ojczyzny i w jakich warunkach przyjdzie żyć nam i naszym dzieciom. Nawet anonimowi, którzy podjęli walkę z rządem i mają bardzo mocną siłę przebicia, nie są w stanie rozwiązać naszych problemów. Anonimowi chcieli przede wszystkim pokazać nam, co rząd robi za naszymi plecami. Dlatego również i my Polacy, podkreślam Polacy, powinniśmy zacząć walczyć o lepsze jutro. Czy za to, co gotuje nam rząd, walczyli nasi przodkowie, czy walczyli z Rzeszą Niemiecką i ZSRR, abyśmy oddali władzę ludziom manipulowanym przez obce rządy i korporacje? Ludziom, którzy u nas rządzą, zależy tylko i wyłącznie na pieniądzach. Wszelkie postulaty i obietnice składane przez polityków w momencie wyborów były zwykłym stekiem kłamstw. Gdzie tu lepsze jutro, podczas gdy ceny rosną, wynagrodzenie pozostaje w większości bez zmian. Ludzie tracą pracę. Młodzi z wykształceniem nie mogą znaleźć pracy, a rząd przyznaje sobie nagrody. Zacznijcie myśleć przyszłościowo, rodacy, nim będzie za późno. Fakt, że nasz kraj wygląda w ten sposób, zawdzięczamy tylko i wyłącznie sobie, bowiem na drodze demokracji oddaliśmy władzę w ręce tych złodziei. Mimo to nie oszukujmy się, w naszym kraju nie ma polityków godnych zaufania. Jedyne, co możemy zrobić, to, jak historia pokazała wiele razy, zjednoczyć się i walczyć o przyszłość swoją i swoich dzieci. My wybraliśmy rządzących, ale po to, aby nie zmieniali naszej ojczyzny wobec swojego uznania, a tego, jak chcemy, aby ten kraj wyglądał. Zacznijmy od zablokowania ACTA. Sam fakt, że debatowano nad tym dokumentem za naszymi plecami i podjęto decyzję uchwalenia go, winno budzić naszą podejrzliwość i niezadowolenie. Tylko ci, co obradowali nad tym dokumentem, wiedzą, co w nim się znajduje. Chcecie żyć w państwie tworzonym bez naszego zdania? Pokażmy, że nie jesteśmy ciemną masą niewolników pracujących na naszych panów, czytaj polityków. Powiedzmy stanowczo nie. Rząd jest dla obywateli, nie na odwrót. Postawmy mur, który zablokuje naszych nieudolnych polityków. Jeżeli każdy z nas dołoży cegiełkę w tym celu, czy to wyrażając swoje niezadowolenie na przykład na Facebooku, Czy podpisując się pod petycją antyakta, czy też wychodząc na ulicę, aby brać udział w demonstracjach. Dzięki naszym cegiełkom możemy zbudować potężny mur. Możliwości jest wiele. Możemy albo wykorzystywać metody, jakie już są używane, albo stworzyć swoją. Jeżeli zbudzimy się wystarczająco szybko, to zauważymy, że ACTA jest tylko początkiem New World Order w wykonaniu polskich polityków. Teraz jest czas, by zacząć zmieniać nasz kraj bez potrzeby rewolucji. Teraz jest czas, by działać. Zapamiętajcie, Polacy, że nasz naród jak lawa, z wierzchu zimna i twarda, sucha i plugawa, lecz wewnętrznego ognia 100 lat nie wyziębi. Pływajmy na tą skorupę i zstąpmy do głębi. Piątek kolejna demonstracja w Warszawie, będę tam i was też serdecznie zapraszam. Tylko od nas zależy, jak będzie wyglądała nasza ojczyzna. Nie bójmy się działać. Zapewniam, że to wydarzenie, choć z pozoru takie samo jak wiele innych na Facebooku, jest tylko wstępem. Spytacie do czego? Odpowiem, to zależy od narodu.